Dzień dobry, witamy na kolejnym spotkaniu w ramach Drzwi Otwartych Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Dzisiaj gościmy kolejnego nauczyciela akademickiego, który zdobył wyjątkowe wyróżnienie, bo wyróżnienie od naszych studentów za swoją ciężką pracę. A naszym gościem jest pan dr Dominik Żyro z Zakładu Chemii Bionieorganicznej. Bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy może od tego, jak to jest być tym najlepszym nauczycielem.
No to jest niesamowite wyróżnienie, jeżeli chodzi o wyróżnienie od samych studentów. Wiem dzięki temu, że moja praca jest kawałem dobrej roboty.
Są to głównie studenci farmacji pierwszego roku. A czego pan doktor uczy naszych studentów?
Tak, są to studenci pierwszego roku Wydziału Farmaceutycznego, kierunku farmacja, również i analityka medyczna. Uczę chemii. Chemii nieorganicznej, chemii ogólnej, analizy kationów, analizy anionów, analizy substancji chemicznych, które potem w przyszłości przydadzą się w zawodzie.
Ale słuchając tego, wydaje nam się, że te przedmioty są trudne, że to jest duże wyzwanie dla naszych studentów. Więc jak nauczyć takich trudnych aspektów osoby, które dopiero zaczynają tę przygodę ze studiami? To są niedawno co maturzyści.
To są maturzyści. Część wiedzy jak najbardziej będzie się gdzieś pokrywać, natomiast będą dochodzić nowe elementy i należy te elementy przemycać, powiem w taki sposób, w aspektach już farmaceutycznych i na to stawiam, by właśnie w aspektach farmaceutycznych nauczać chemii, rozwijać tę chemię, która już gdzieś tam w studencie jest.
Czyli nie tylko teoria, ale właśnie ujęcie praktyczne.
Nie. Ujęcie praktyczne, jak najbardziej. Wszystko w laboratorium robimy po coś.
Dokładnie. A jak właśnie zainteresować studenta takimi podstawowymi przedmiotami, no i wyjątkowymi, bo jednak trudnymi, które są dosyć dużym wyzwaniem dla studenta?
Właśnie przez tę praktykę. Właśnie przez tę praktykę, to znaczy pokazywać dokładnie przykłady, nawet z kuchni, nawet podczas pieczenia ciasta, nawet podczas mieszania zupy przysłowiowej, zachodzą jakieś reakcje, czy to reakcje chemiczne, czy procesy fizyczne, procesy rozpuszczania, czy jeśli kisimy ogórki, na przykład zachodzi reakcja fermentacji. To jest również reakcja chemiczna, tak samo jak i reakcjami chemicznymi są reakcje z życia codziennego, chociażby działanie baterii.
Jest panu doktorowi dużo łatwiej, bo nie tylko pan doktor jest farmaceutą, ale również właśnie chemikiem.
Dokładnie tak.
Więc tutaj zazębienie tych dwóch dziedzin jest bardzo do zaznaczenia.
Mamy dwa w jednym. Tak jest.
No dobrze, ale mieliśmy czasy pandemiczne, gdzie nauczanie takich praktycznych przedmiotów naszych studentów było bardzo dużym wyzwaniem, było to trudne.
Było to trudne jak najbardziej, ale udało się wybrnąć z tego, bo w sposób taki, że zwyczajnie na podstawie naszego skryptu wraz z kolegami z naszego zakładu nagraliśmy zajęcia laboratoryjne w postaci filmów, w które obrazowały odpowiednie doświadczenia i prowadziliśmy takie spotkania na aplikacji Teams.
W jaki sposób?
Dzięki temu wykorzystywaliśmy takie narzędzia i posiłkowaliśmy się chociażby właśnie takimi filmami, żeby student miał możliwość uczestniczenia w zajęciach praktycznych.
Ale to wymagało od Państwa więcej pracy i więcej na pewno zaangażowania, bo to nie były takie zwykłe zajęcia, tylko trzeba było jednak tutaj tę nutkę filmową wprowadzić.
Dokładnie. Dokładnie. Dużym problemem na pewno było to, że student nie poczuł zapachu.
Mhm.
Kiedy wydzielał się jakiś produkt gazowy reakcji, na pewno nie mógł doświadczyć tego, natomiast jeżeli chodzi o wizualne rzeczy, jak najbardziej tak.
Mhm. A jakie pan doktor uważa, że trzeba mieć cechy, aby być dobrym nauczycielem akademickim, aby to studenci docenili?
To gdzieś jest tu.
No ale co to jest dokładnie?
Nie ma gotowej recepty.
<laughs> Jakie to są elementy, na które pan doktor uważa, że zwracają uwagę nasi studenci i docenili to w panu doktorze?
Trzeba dogadywać się po prostu z ludźmi i tyle.
Mhm.
To nie ma jakiegoś gotowego przepisu, rzeczywiście. Po prostu, no, tak jest.
Ale z jednej strony wiedza, a z drugiej strony umiejętność jej pewnie przekazywania również.
Tak, zdecydowanie.
To jest chyba ten przepis na sukces.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Trzeba, no, umieć po prostu zaprezentować to, co się gdzieś tam w sobie posiada.
A jakie komentarze pisali studenci na pana doktora temat? Bo ja wiem, że my mamy jako nauczyciele akademiccy dostęp do takich komentarzy. Niektóre są dosyć ciekawe.
Zaskoczył mnie ostatni, ponieważ jesteśmy po nowych ankietach oceniających bieżący semestr, semestr, który się skończył, czyli semestr zimowy. Zaskoczył mnie jeden z komentarzy, który zawierał mniej więcej komentarz tak na pół strony A4.
No to student się postarał.
Okay. Studentka. To była studentka, która napisała, że przez 12 lat nauki nie spotkała takiego nauczyciela jak ja.
Aha.
<laughs> Krótko mówiąc,
To co się działo na tych zajęciach, panie doktorze?
że potrafię zainteresować. No i to jest podstawa, żeby zainteresować przedmiotem, żeby ta wiedza, która została nabyta na pierwszych latach studiów, procentowała i była wykorzystywana na innych zajęciach, które są dużo, dużo cięższe, trudniejsze, natomiast podstawy w aspektach chemicznych, przechodząc przez taki aspekt farmaceutyczny, mogły być wykorzystane na trzecim, czwartym czy na piątym roku studiów.
Oczywiście my jako nauczyciele uczymy naszych studentów, ale uczymy się również bardzo dużo od nich. Czego pan doktor się nauczył od naszych studentów?
Od studentów czego się nauczyłem? Chociażby zapamiętywania formułek, które gdzieś tam na przykład są potrzebne, a o których można byłoby zapomnieć, wierszyków chemicznych, których nie było za moich czasów w szkole, ale które ułatwiają jak najbardziej zapamiętanie treści, którą trzeba zrealizować.
Są takie rzeczy, są takie elementy. Poza tym no, slangu się nauczyłem. <laughs> Bardzo młodzieżowego słownictwa i no, czasami z tym słownictwem jest tak, że gdzieś tam wpada ono w ucho i zaczyna się go zwyczajnie używać.
Młodzieżowe słownictwo.
No i być może ta więź właśnie między studentami a mną jest taka, a nie inna przez to, że próbuję. Z rozmówcą trzeba się porozumieć w taki chociażby sposób, by operować podobnymi rzeczami. Tak bym to ujął. Operować podobnym językiem, być na podobnym poziomie. Rozmówca nasz nie jest jakiś niższy, nie jest wyższy, ma być na równym poziomie.
Student ma być partnerem dla nauczyciela.
Dokładnie, to jest zasada partnerstwa i to się odnosi nawet nie tylko do studentów, ale i do pacjentów, z którymi mam na co dzień też w aptece do czynienia.
Ale mając kontakt ze studentami, mamy kontakt z grupą, a pamiętajmy, że tę grupę stanowią indywidualne osoby, każdy jest inny, więc jak dotrzeć do teraz poszczególnego pojedynczego studenta, kiedy tych studentów jest tak dużo?
Poznajemy się. Poznajemy się. Dobrą cechą mojego charakteru jest to, że mam świetną pamięć, więc w zasadzie po 2 tygodniach wiem, jak wszyscy mają na imię i z każdym ze studentów wiem już, w jaki sposób. Oczywiście będę się uczył tego przez cały semestr, czy nawet przez cały rok. Natomiast każdy osobno, tak? Nie możemy szufladkować wszystkich razem i mierzyć tymi samymi kategoriami.
Prowadzi pan doktor również opiekę nad pracami magisterskimi. To oznacza, że jednak ci studenci po tym pierwszym roku wracają do pana doktora, gdzieś tam czują to zaufanie, między innymi jako mentora. Lubi pan doktor taką pracę ze studentem już potem bardziej indywidualnie, eksperymentalną?
Tak. Tak, jak najbardziej. Oczywiście chcę pokazać wiele. Mam nadzieję, że to robię i myślę, że gdzieś tam ta wiedza, która jest we mnie, no, będzie komuś przydatna i zaprocentuje u kogoś w przyszłości.
A dlaczego warto wybrać farmację, ten kierunek studiów?
To jest coś ciekawego, to jest coś bardzo ciekawego, to jest zawód, który się bardzo dynamicznie tak naprawdę zmienia, bo w ciągu chociażby ostatniego czasu wielkim krokiem wchodzi opieka farmaceutyczna jako taka. I dlaczego farmacja? Raz, że kontakt z pacjentem, chociaż nie zawsze, bo jeśli jest apteka szpitalna, czy zakład produkujący leki, czy inne, chociażby hurtownia farmaceutyczna, czy laboratorium kontroli jakości, z pacjentem jako takim nie mamy do czynienia. Natomiast no, w większości przypadków, jeśli jest to apteka otwarta, będziemy rozmawiać z pacjentem, będziemy wysłuchiwać jego potrzeb, tak? Więc no, trzeba lubić ludzi. Trzeba lubić ludzi, jeżeli chodzi właśnie o aptekę otwartą. Natomiast jeżeli chodzi o inne gałęzie, to jak najbardziej można mieć umysł analityczny, wtedy w laboratorium kontroli jakości Super praca. Także cały przemysł farmaceutyczny jak najbardziej.
Cały przemysł farmaceutyczny jak najbardziej, też również badania kliniczne, w których farmaceuci również mogą się odnaleźć.
Jak najbardziej.
Czyli jest to zawód pełen przyszłości i różnych dróg, które można wybrać. Dlatego serdecznie zachęcamy właśnie do wyboru tego kierunku studiów farmacji, bo między innymi na takich studiach spotkacie tak świetnych nauczycieli akademickich, jakim jest pan doktor Dominik, a takich nauczycieli mamy jeszcze paru w zanadrzu, więc serdecznie zachęcamy do tego, abyście wybrali Uniwersytet Medyczny w Łodzi.
Dokładnie.
Panie doktorze, na sam koniec jeszcze proszę o jakieś słowo zachęcające naszych przyszłych kandydatów na studia.
Myślę, że warto. Zapraszamy.
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Oczywiście życzę dalszych sukcesów, kolejnych nagród. Jestem pewna, że pan doktor na pewno jeszcze takowe zdobędzie. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję.